Dzień dobry, tu ja mówię. Drugi dzień z rzędu porażka, proszę Państwa. Nie mam pojęcia, naprawdę. Nie żartuję, nie mam pojęcia, jaki kolor. Nawet jakiś ładny, ale bliżej nieokreślony. Pozostawiam Państwu interpretację. Będę dzisiaj mówił o dwóch panach, Niedzielskim i Horbanie, którzy dzisiaj no, są gwiazdami. Oni gwiazdami są od dawna, ale dzisiaj w zupełnie innym kontekście, w zupełnie inny sposób. O czym, proszę Państwa, oczywiście genialny chłop z Biskupina uprzedzał i mówił, jak to się musi zakończyć. Ale wcześniej, proszę Państwa, taka dygresja, pewnie znowu mi się zabierze po plecach i będę miał trochę głupich komentarzy pod tym filmikiem, ale proszę Państwa, kolejny raz się okazuje, że życie jest bardziej skomplikowane niż to, co my wszyscy wypisujemy, wygadujemy w internecie, czego się trzymamy, zwłaszcza tych wszystkich schematów. Ja oczywiście nie trzymam się żadnych schematów, trzymam się zawsze myślenia racjonalnego i absolutnie z żadnych diagnoz, z żadnych wniosków i konkluzji, które Państwu przedstawiono blisko 2 lat, się nie wycofuję. Niemniej jednak uczciwość intelektualna i moralna no, zmusza mnie, żeby opowiedzieć Państwu taką historię, pozmieniam bohaterów, a ona będzie no, piętrowa, bo to, co się dzieje w internecie, to jest mało. Bo dzisiaj miałem taką przykrą okazję doświadczyć tego, jak się ludziom zawala świat w ciągu ułamku sekundy. Ja nie chcę, broń Boże, zdradzać żadnych nazwisk, bo zwłaszcza, że tu żyjemy w małej Piwiduje, to się wszyscy znamy, pozmieniam nawet profesję, aby nikt nie wiedział, bo nie mógł się domyślić, o kogo chodzi. W każdym razie jeden z takich bardzo dobrych fachowców i uczciwy człowiek, który swego czasu mi, no, praktycznie za pół darmo pomógł wykonać pewną bardzo ważną rzecz, z którą sobie sam nie radziłem. To oczywiście jak zwykle ze starą żeśmy to robili. No i przydarzyło się temu człowiekowi straszne nieszczęście. Doznał takiej kontuzji, która praktycznie eliminuje go z zawodu jako człowieka czynnego, zawodowego. No, człowiek się załamiał do tego stopnia, że zapowiedział, że pozwija firmę, chociaż naprawdę w tej branży i w ogóle w jakiejkolwiek branży w tej chwili jest tak, proszę Państwa, że no, trzeba się bardzo starać, żeby nie mieć pracy, a większość to ma tą pracę zapewnioną na pół roku do przodu i dalej. No i w międzyczasie jeszcze złapał pozytywny test, a do tego, proszę Państwa, jego rodzice wylądowali w szpitalu z diagnozą tej najmodniejszej na świecie choroby. Proszę Państwa, no brzmi to naprawdę, jakby to niejaka Renata Acosta opowiadała tą historię. Ja miałem okazję rozmawiać i z tym człowiekiem, i z jego współpracownikiem. No oczywiście rozmowa też zeszła na to całe szaleństwo, które się wokół nas dzieje.
No i proszę Państwa, przyznam się, że nie chciałem w ogóle wchodzić w żadne dyskusje na temat tego, co jest, co nie jest, czy łykać syropki, czy nie łykać syropki. No bo to nie jest, proszę Państwa, internet, to jest życie i w momencie, kiedy się człowiek zderza z prawdziwym, żywym człowiekiem, no i z taką hiobową serią, już pomijając to, co wszyscy wiemy, jak należy traktować, jak podchodzić do tego szaleństwa i zaraz będziemy przecież mówili o tym, jak olśniło Niedzielskiego i Horbana. To mój taki malutki apel, proszę Państwa, żebyśmy nie zwariowali do końca, żebyśmy w swoim uporze, w swojej konsekwencji w działaniu, bo jeszcze raz podkreślam się, absolutnie z niczego nie wycofuję, ale żeby nie traktować takich historii, takich sytuacji, przede wszystkim takich ludzi, w taki sposób, jakich traktujemy słusznie, tych wszystkich agitatorów, akwizytorów i bajkopisarzy, którzy snują, jeśli snują takie dramatyczne informacje i opowieści po internecie, no to robią to w wybitnie celach propagandowych. A życie jak zwykle pisze takie scenariusze, proszę Państwa, no, że żaden Tarantino czy polski Tarantino nie jest w stanie tego przebić. I no jak sobie uświadomimy, wiem, że to straszny banał, straszny fraza, że to nasze życie jest tak kruchutkie, że dosłownie od jednego potknięcia zależy to, co nas spotka za chwilę i wali nam się wszystko to, co do tej pory udało nam się zbudować, zrobić, stworzyć. No to proszę Państwa, to nie jest zabawa, to nie jest Twitter, to nie jest kanał YouTube, to nie jest Facebook, to nie jest żaden inny portal i to nie są nasze żarliwe dyskusje, ale to jest życie. To jest życie i trzeba mieć do tego zupełnie inny stosunek. Ja mówię to Państwu uczciwie, że no mnie to po prostu przyłożyło w łeb i to przyłożyło bardzo solidnie. Nie w takim kontekście, żeby cokolwiek się w moim sposobie myślenia zmieniło, ale dotarło do mnie, że no jak zwykle życie swoim torem, a nasze wyobrażenia o pewnych sprawach i o pewnych historiach zupełnie innym torem. No strasznie to trudne jest, bo tak jak mówię, no ten człowiek i cała ta historia, która jest z tym związana, to nie jest ani moja rodzina, ani ktoś szczególnie bliski, po prostu człowiek, który jest człowiekiem i dlatego jakoś mnie to tak zdzieliło w łeb.
I broń Boże, intencją tego, co do Państwa mówię, nie jest to, abyście przewartościowali swój sposób myślenia na ten temat, który jest naszym tematem niemalże dyżurnym, ale żeby od każdej reguły i od każdego słusznego działania wziąć tą poprawkę, że zdarzają się w życiu takie historie, takie wyjątki, które regułę potwierdzają i do których trzeba naprawdę jako wyjątki potwierdzają regułę, do których trzeba podejść z szacunkiem, bo to jest po prostu ludzkie życie. To są żywi ludzie, a nie kolejne wpisy w internecie, kolejne kliki, kolejne spory, które trzeba prowadzić, bo jeśli się robi to w sposób racjonalny, to no z tego wychodzą jakieś konkretne i pożyteczne konkluzje, wnioski. Proszę Państwa, pan Niedzielski, pan Horban dzisiaj zostali tematami dnia, ale nie dlatego, że powtórzyli to, co powtarzają przez tyle miesięcy, ale dlatego, że powiedzieli coś zupełnie innego. Mniej więcej tyle, co mówi siedzący tutaj oszołom folia szczur, chłop z Biskupina Piotr Wielgucki. To znaczy pan Niedzielski oświadczył, że z ich doświadczenia wynika, zajęło im to rok, żeby dojść do takich wniosków, że radykalne obostrzenia, restrykcje nie przynoszą pożądanego rezultatu, dlatego będą szli zupełnie inną drogą. Pan Horban dla odmiany poszedł do TVN-u i bronił się rękoma i nogami przed tym, aby zalegalizować, chociaż to jest fatalne słowo w kontekście tego, czym są te pokusy, te wszystkie zielone paszporty. I te dwie historie, które się dzisiaj wydarzyły, proszę Państwa, no wpisują się idealnie w to, co mówiłem Państwu od kilku tygodni, no i co część z Państwa przyjmowała z wielkim sceptycyzmem, pytała się, skąd ten optymizm, skąd mi przychodzą takie bzdury do głowy, kiedy wszędzie na świecie dookoła jest zupełnie inaczej niż to, co ja prognozuję, że się stanie w Polsce. Proszę Państwa, to klocki są naprawdę proste do poukładania. Jeśli się trzyma władzę, jeśli się ma władzę i widzi się, że słupki sondażowe spadają na łeb, na szyję, jeśli się ma wewnętrzne badania, z całą pewnością PiS takie badania ma, co jest powodem spadku tych słupków, no to proszę Państwa, nie ma cudów. Każdy polityk, no do tej pory, tak jak mówiłem, szło to na paliwie strachu, autentycznego strachu, no i takich niestety historii które napędzają ludzie, no i ci ciężko, żeby nie napędzały się, to bezpośrednio dotyka człowieka. Natomiast to, że ludzie już oswoili się raz, że po pierwsze oswoili się z tym strachem, nawet jeśli dalej uważają, że ta jedna najmodniejsza choroba na świecie to jest najbardziej śmiertelna i najbardziej niebezpieczna, o całej reszcie można zapomnieć, no to proszę Państwa, to już jest zupełnie inna relacja, zupełnie inny stosunek emocjonalny niż to, co miało miejsce na początku. No i teraz działania polityczne ze strony partii władzy zawsze i wszędzie będą zmierzały w tym kierunku albo władzę zdobyć, utrzymać, no bo jeśli jest się partią władzy, no to chodzi o to, żeby władzę utrzymać, no jeśli się jest w opozycji, chodzi o to, żeby władzę zdobyć. I to jest cała tajemnica, to jest cała zagadka, proszę Państwa, zmiany frontów. No i o ile można wskazać jakąś lukę w tym myśleniu, no to możecie Państwo powiedzieć, no dobrze, Niedzielski było nie było, jest ministrem rządu, ale taki Horban, który przecież jest no, w bardzo wielkim cudzysłowie człowiekiem niezależnym, w dodatku umocowanym we wiadomym środowisku, no, które gremialnie tępi takie wypowiedzi, takie zachowania, skąd nagła, nagła zmiana u głównego speca, chociaż znów bardzo ciężko przechodzi mi to słowo przez usta, przez gardło. Skąd taka zmiana u głównego speca z rady przy premierze? No, proszę Państwa, nie bądźmy naiwni. Ten człowiek zainwestował tyle w to wszystko, jest człowiekiem do wynajęcia, więc jeśli padł prikaz odgórny, że zmieniamy kierunek działań, zmieniamy opowieść o tym, co się wokół nas dzieje, no to on się miał do wyboru albo podać się do dymisji, czy odejść, rzucić się zabawki, tylko gdzie on by wtedy mógł pójść za bardzo. Nie ma gdzie, no albo kierować się tym, co w tym środowisku jest dość powszechne, czyli poczuciem bóstwa, poczuciem nieomylności przy wszystkich błędach i kompromitacjach, bo to absolutnie tym ludziom nie przeszkadza, i dalej zajmować wysokie stanowisko, dalej być kimś, dalej robić karierę. No, nic, nic innego, proszę Państwa, wszystko stare, stare jak świat. Ważne natomiast jest, że to już nie jest jakaś tam diagnoza chłopa z Biskupina, to już nie są jakieś przypuszczenia czy dywagacje, to są fakty, proszę Państwa. Nie wierzymy nikomu, nie wierzymy w nic.
Patrzymy na fakty i wyciągamy wnioski. To, że w PiSie nastąpiła radykalna zmiana w kierunku działań i no znów podeprę się tym słowem narracja, to jest, proszę Państwa, fakt. Nie żaden wymysł, nie żadne pobożne życzenie, nie żadne myślenie życzeniowe. To jest fakt. I z tego faktu należy się tylko i wyłącznie cieszyć. Dzisiaj też mi ktoś zadał pytanie, co w takiej sytuacji robić, czy dalej walić po PiSie i po głowach, czy akurat w tym nowym podejściu ich wspierać. Proszę Państwa, ani walić, ani wspierać. Robić swoje, czyli wszędzie tam, gdzie te działania, które są rozsądne i nam służą, to oczywiście broń Boże tego nie potępiać, tego nie ganić, no bo kto będzie robił do własnego ogródka. Natomiast nie zapominać, że to są politycy i to, że dzisiaj podejmują takie decyzje, które są korzystne dla nich, a nie oni nie robią tego dla nas, to są politycy, że za chwilę mogą podjąć zupełnie inną decyzję, czyli z absolutnie ograniczonym zaufaniem, z brakiem, całkowitym brakiem zaufania, bo trudno mieć jakiekolwiek zaufanie po takim okresie, kiedy nami pomiatano. Patrzeć na to, co się będzie działo i wszędzie tam, gdzie sprawy idą we właściwym kierunku, w takim kierunku, który nam służy, to broń Boże nie sabotować. Broń Boże nie sabotować, ale z drugiej strony też absolutnie nie wierzyć, nie wpisywać się, nie bić brawa, nie zapisywać się do tego towarzystwa, bo to są ludzie, którzy wykorzystają, porzucą, no i zostawią nie dość, że z pustymi kieszeniami, to jeszcze może z jakimiś większymi problemami, bo to są, proszę Państwa, politycy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę.